Rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty czwarty. Powstanie styczniowe upada. Upadek ten niesie nie tylko rozpacz i śmierć, lecz także represje, które w niedługim czasie uderzą w polską ludność. Okres ten przypada na najmroczniejsze dni zaborów. W tym samym roku we wsi Kamionek pod Warszawą na świat przychodzi Roman Dmowski, człowiek, który w przyszłości stanie się jednym z twórców polskiej niepodległości. Roman Dmowski zostaje urodzony pod Warszawą dziewiątego sierpnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku. Mimo słabego stanu zdrowia w wieku jedenastu lat rozpoczyna naukę w trzecim gimnazjum w Warszawie. Podczas nauki w gimnazjum w wieku siedemnastu lat świadomie podejmuje się walki z władzą, tworząc organizację Strażnica, której celem będzie przedstawienie wykładów na temat polskiej historii oraz kultury polskiej. Mimo początkowego braku pilności zdobywa wykształcenie, podejmując naukę na Cesarskim Uniwersytecie Warszawskim. Na studiach angażuje się w organizację Młodzieży Patriotycznej, a w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku staje się członkiem Ligi Polskiej. Po czterech latach nauki kończy studia, a po złożeniu rozprawy pod tytułem Przyczynek do morfologii wymoczków włoskowatych otrzyma uczony stopień kandydata nauk przyrodniczych. W kierunku Dmowskiego płynie wiele ofert kariery uczonego. Dmowski, postawiony przed wyborem, porzuca karierę naukowca na rzecz jednego celu – walki o niezależną Polskę. W kwietniu tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku dokonuje przewrotu w Lidze Polskiej, tworząc Ligę Narodową. Stając na jej czele, organizacja ta da początek polskiemu ruchowi narodowemu. Organizacja mimo wewnętrznych konfliktów będzie organizować się wokół postulatów emancypacji kobiet, demokratyzmu oraz praw robotników. W sierpniu organizuje manifestację podczas setnej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja, pierwszą manifestację od czasów Powstania Styczniowego. Carska policja zaczyna ścigać kolejnych uczestników. Dmowski zostaje aresztowany na cztery miesiące, po czym udaje się na zesłanie poza obszar kongresówki. Najpierw do Mitawy, a później przez Lwów do Krakowa uchodzi z dawnej kongresówki. Zaczyna pisać swoje dzieła polityczne, co pomaga mu w sformowaniu swej idei. W tysiąc dziewięćset pierwszym roku wraca do kraju, a dwa lata później tworzy dzieło będące, jak sam Dmowski twierdził, wyznaniem wiary narodowej. Nasilają się działania antyrosyjskie, powodowane głównie przez polski ruch socjalistyczny, a Dmowski tym planom się sprzeciwia. Uznaje, że socjalizm zaniesie sprawę polską do zguby.
Piłsudski stawia sobie za cel przekonanie rządu japońskiego do wsparcia powstania w Polsce. Dmowski uznaje ten ruch polityczny za błąd i rusza do Tokio, gdzie oba światopoglądy przeciwstawiają się sobie na arenie międzynarodowej po raz pierwszy. Dmowski wygrywa, a do powstania nie dochodzi. Japończycy nie wspierają Piłsudskiego. Rosja wojnę przegrywa, a przegrana skutkuje dużym wstrząsem w kraju. Dmowski dostrzega, że nie wszystkie narody mieszkające w Kongresówce chcą wyzwolenia Polski. Są to głównie Żydzi, którzy nie widzą zysku oraz korzyści z odrodzenia Polski. Nie chcą się asymilować, ponieważ niepodległa Polska oferuje najmniej ze wszystkich możliwych opcji. Dmowski agituje, aby na wzór krajów zachodnich Polacy stali się jednym narodem. Zauważa, że Żydzi stanowią ku temu przeszkodę. W tysiąc dziewięćset siódmym roku wydaje on książkę Niemcy, Rosja i kwestia polska, która definiuje Niemców jako największego wroga Polski. Uznawał, że Niemcy poprzez swoje zapędy do germanizacji oraz parcia na wschód zniweczą możliwość odbudowania niepodległej Polski. Uznaje on, iż najlepszym wyjściem dla Polski jest porozumienie się z Rosją. Traktuje ją jako konieczność. Upatruje rozwiązania w sojuszu francusko-rosyjskim skierowanym przeciwko Niemcom. Obawiając się, że Rosja wciąż jest niezdecydowana pomiędzy Berlinem a Londynem, Dmowski starał się przekonać Imperium Rosyjskie do potraktowania Polaków jako równorzędnych w rozmowach politycznych. Próbując udowodnić swoją sympatię, dołącza do ruchu neoslawistycznego, zakładającego obronę przeciwko Austro-Węgrom oraz germanizacji. Mimo tych prób, jego wysiłki nie spotkały się z odezwem strony rosyjskiej. W tym samym czasie z Ligi Narodowej odchodzi dwadzieścia procent członków. Są to głównie antyrosyjscy konserwatyści oraz bogaci Żydzi, uznający Dmowskiego za zagrożenie. Do tych ostatnich Dmowski już zawsze będzie chował urazę, czego wyrazem stanie się przyszły konflikt polsko-żydowski. Dwukrotnie wybrany jako poseł do rosyjskiej Dumy, zauważa, że jego apele nie przynoszą skutków. Przegłosowany składa swój mandat w lutym tysiąc dziewięćset dziewiątego roku. W wyniku licznych rozłamów endecja traci swoje wpływy w latach tysiąc dziewięćset dziewiąty do tysiąc dziewięćset jedenastego. Jednak Dmowski dalej utrzymuje kurs pojednania z Rosją. Organizacyjne i wyborcze sukcesy narodowi demokraci przeżywali w zaborze pruskim, zakładając swe struktury w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku w Poznaniu oraz tysiąc dziewięćset jedenastym na Pomorzu.
W tysiąc dziewięćset dwunastym roku Dmowski ponownie stara się przystąpić do Dumy, jednak przegrywa z mało znanym kandydatem Polskiej Partii Socjalistycznej. Przyczyną przegranej okaże się być duże poparcie Jagiełły przez bogatych Żydów. W efekcie Dmowski zażąda bojkotu sklepów żydowskich. W dniach od piętnastego do dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset dwunastego roku Dmowski wraz z przywódcami frakcji polskich w parlamentach państw zaborczych Władysławem Seydą i Stanisławem Głąbińskim wziął udział w tajnym zjeździe w majątku Pieniaki. Decydują się obrać jedną drogę przeciwko Niemcom. Rozpoczyna się pełne poparcie strony rosyjskiej. Choć endecy nie mogli otwarcie głosić prorosyjskich idei Dmowskiego, to korzystali z faktu powiązania ukraińskich narodowców z Niemcami, by ostrzegać przed proniemiecką polityką Habsburgów i wskazywać na Ukraińców jako wrogów Polski. Dmowski w tysiąc dziewięćset czternastym roku otrzymuje to, na co przez długi czas kalkulował. Konflikt Niemców z Francją oraz Rosją, czyli pierwszą wojnę światową. Podczas wojny tworzy w Warszawie Komitet Narodowy Polski, który staje się przyczółkiem polskiej dyplomacji w imperium. Przekonując polityka po polityku, udaje mu się stworzyć zalążek polskiej autonomii w cesarstwie. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku udaje się przez Finlandię oraz Szwecję do państw Ententy. Tworzy memoriał poświęcony autonomii Polski, który prezentuje przedstawicielowi Rosji. Ostatecznie rosyjscy politycy odrzucają jakiekolwiek poparcie dla sprawy polskiej. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku prowadzi cykl wykładów, za który otrzymuje doktorat honoris causa, a rok później rozsyła memoriał poświęcony sprawie polskich granic w niepodległym państwie polskim. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku został prezesem utworzonego przez siebie w Lozannie Polskiego Komitetu Narodowego. Zostaje on uznany przez władze zachodnie jako oficjalne przedstawicielstwo narodu polskiego, którego zadaniem było odbudowanie państwa polskiego oraz sprawowanie opieki cywilnej nad Polakami przebywającymi na terenie państw zachodnich. Z jego inicjatywy tworzy we współpracy z Józefem Hallerem stutysięczną Błękitną Armię, która stanie się początkiem Wojska Polskiego.
Na początku tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku Roman Dmowski został delegatem pełnomocnym Polski na konferencję pokojową w Paryżu. dwudziestego dziewiątego stycznia wygłosił na posiedzeniu Rady Dziesięciu pięciogodzinne exposé dotyczące całości polskich żądań, które sam od razu przekładał na język angielski i francuski, gdyż nie ufał obcym tłumaczom, którzy wcześniej niedokładnie tłumaczyli jego słowa. Według komentatorów zaimponował słuchaczom umiejętnością improwizacji, logiką wywodu, jak i znajomością tematu. W trakcie konferencji działalność Dmowskiego, równolegle z działaniami powstańczymi oraz wojennymi w kraju, odegrała kluczową rolę w kształtowaniu granic Polski. Po przyjeździe do Paryża Paderewskiego, który jako premier objął główną rolę w negocjacjach, Dmowski zszedł chwilowo na drugi plan, działając przez jakiś czas w Komisji do spraw Ligi Narodów. dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w sali zwierciadlanej w Wersalu Dmowski wraz z Paderewskim podpisali traktat wersalski, przywracający formalnie Polskę na mapę Europy. Rokowania te doprowadziły do uznania Polski z Wielkopolską i Pomorzem Gdańskim, nakazania referendum na Warmii, Mazurach i na Górnym Śląsku oraz ustanowienia Wolnego Miasta Gdańska. Podczas powrotu do Polski jego koncepcja wizji Rzeczpospolitej zderza się z koncepcją federacyjną Józefa Piłsudskiego. Starcie to wygra Dmowski, jednak konflikt polityczny dopiero się rozpocznie. Witam Was bardzo serdecznie w tym zakończeniu. Liczę, że film Wam się podobał. Jeśli chcecie, no to możecie zostawić suba, ewentualnie łapkę w górę. No i jeśli ktoś naprawdę będzie chętny mnie wesprzeć, to zapraszam do dotacji. Jest to jeden z moich pierwszych filmów, więc mam nadzieję, że będziecie zachowywać wyrozumiałość oraz że będziecie czekać na więcej.